Siemanko, siemanko, słuchajcie, wracamy na kanał, nie było odcinków e, trochę czasu, ale wracamy, chory byłem, dalej troszeczkę jestem, nieważne. Survival, słuchajcie, jeden czternaście, zostawcie łapeczkę w górę, zaczynamy dymy. Tutaj, po, powiem wam, że tutaj się dział cyrk na kółkach, po prostu zjazd klaunów, zjazd po prostu, e, nie wiem, kurde, nie chcę obrażać, ale, ale mu... A, czekajcie, nowe zasady YouTube'a, nowe zasady YouTube'a, słuchajcie, wchodzą. Tutaj po prostu się działo źle. Trzeba to naprawić, trzeba to naprawić. E, trzeba tutaj, że tak powiem, a i znowu bym się włapał na nowe zasady YouTube'a. Trzeba wyjść z game moda. Przed... Nie, trzeba zostać na game modzie. Dobra, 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 sorry. Na game modzie zaczynamy, game mode być musi. E, słuchajcie, trzeba, trzeba remont, zrobić remont moim kochanym sąsiadom tutaj, e, bo zobaczcie, co tutaj się właściwie dzieje. Tutaj jakieś dziwne powstały drzewa niektóre z dyni. O, bałwanka, nie widziałem go, czyli ktoś w nocy musiał zrobić. Tutaj powstały domki, ale to nieważne, to nieważne. Słuchajcie, e, dzisiaj postaram się to, żeby to wleciało w piątek. Dobra. E, jutro będzie tutaj odcinek na kanale specjalny, gdzie ja tutaj zrobiłem posąg. Ktoś mi ten posąg zniszczył i, i ktoś się inny przestraszył, że ja zacznę tutaj banować i zrobił taką kupę. Także, bo zobaczcie, napisałem, tu stał posąg, jak go tu jutro e, nie będzie, tutaj pisałem z tymi, wiecie, na tą inną czcionką, także tutaj, tutaj normalnie jest. Jutro to grifuję całą działkę tego, który to zniszczył. To oczywiście osoba, która niszczyła, to widziała, bo widziałem, że się posługuje tabliczkami z takim czymś. Pozdrawiam Vertez. No i to nie jest mój posąg, to jest, to jest, to jest ten cyrk właśnie, jeden z wielu. E, właściwie czekajcie, a S P area pięć, to, to, to nie moje, to nie moje. Dobra. E, I słuchajcie, gdzieś tutaj powinno pokazywać. O! Vertez Create Sandstone, bo sobie podstawkę Sandstone'a zrobiłem i jest Nodnix Destroyed Sandstone. Gdzie jest dalej? Vertez Create Great Wool. No, Nodnix Destroyed. Słuchajcie, Nodnix mi tutaj zepsuł, kurde, e, posąg, który miał tutaj stać, bo miałem, miałem zareklamować jutrzejszy odcinek, ale Nodnix stwierdził, że zepsuje, po czym postawił coś takiego. Nodnix był tu, chyba jedna z owiec za, zatru... się zatruła, trzeba do weterynarza. Jak owca niewyleczona, to... Dobra, no nieważne. I tutaj był owca też, kto się zniszczył, także zaraz to ogarniemy. Słuchajcie, operacja, operacja, jak widzicie na ekranie, pora odpalać. Nodnix, zniszczyłeś mi tutaj posąg, także słuchajcie, home, Nodnix, P L. Ja sobie zrobiłem u niego homa w jego magazynku, słuchajcie, on mi zniszczył e, jedną budowlę, po czym oczywiście on nie wie, co się stało, słuchajcie. Ja nie wiem, nie, ja tego nie niszczyłem. Ja tego nie niszczyłem, także słuchaj, ogólnie zasada wygląda tak, że ty mi zniszczyłeś jedną rzecz, bo w sumie nic więcej tam nie niszczył, oprócz No dobra, parę rzeczy jeszcze zniszczył, ale kurde, ja tutaj muszę teraz, słuchajcie, sytuację naprawić. Ja tam ten posąg, co prawda, budowałem szybko, także zniszczę ci coś, co idzie szybko odbudować. O. O, słuchaj, mi się wydaje, że to będzie yy, bardzo fair. Bardzo fair. Oczywiście tutaj też trzeba rzeczy porobić. O, yy, podstawkę mi zniszczyłeś, także ja to też ci podstawkę zniszczę. O, chyba ci coś zalałem dodatkowo. Nie, no dobra. E, słuchaj, jesteśmy kwita, także już wracam do siebie. Oj. Home, home, homer? Nie, home, home. Dobra. Okej, kolejną rzecz, którą trzeba tutaj, słuchajcie, ogarnąć. Tutaj z Nodnixem jesteśmy e, już, już ogarnięci. Kolejna rzecz tutaj e, w międzyczasie, bo tutaj nie widzicie, bo tutaj naprawdę latała ekipa i, i naprawiała rzeczy, które były niszczone, ale jedna osoba tutaj bardzo dużo też poniszczyła. Między innymi ta, która zrobiła tutaj e, te schodki, czyli Siema Zuza. Siema Zuza, ona nie wiem co tutaj porobiła, także e, nara Zuza, ja tak, tak ci tylko powiem, bo, bo bardzo tutaj zrobiła źle. Jeszcze tutaj, słuchajcie, szyby, szyby chyba wybiła z tego co pamiętam. Tak, zniszczyła y, szyby, tutaj troszkę pozabierała, widziałem właśnie z naszej uprawy. Także siema Zuza, słuchaj, home, siema Zuza, home. Dobra, nie masz home, ale masz dom. Dobra, no to siema Zuza, słuchaj. E, my tutaj, ekipa, kurde, remontowo-budowlana, poniszczyłaś tutaj parę rzeczy, także kurde, ja nie wiem, normalnie ja nie wiem. Dobra, zostawmy to tak. Back, słuchajcie, home, home, dobra. E, ja, jest takie powiedzenie, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, słuchajcie, jak najbardziej tutaj teraz temat załatwiliśmy. Jeszcze tutaj jedna osoba bardzo mi tutaj e, przeszkadzała i postaram ją tutaj znaleźć. Gdzieś tutaj e, był, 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 był Dratin, Dratin tutaj parę rzeczy mi porozwalał. Już to zostało ponaprawiane. Właściwie, słuchajcie, od ostatniego odcinka tutaj miałem wybudowane, może czekajcie, Descent, pokażę wam. Tutaj ktoś wybudował e, podziemia, które oczywiście już wyglądają jak e, kupa na kółkach, że tak powiem. I siema Zuza, o właśnie, widzicie, siema Zuza tutaj niszczyła. Typcio tutaj. A nie, on, on naprawiał swoje, ale zobaczmy. Dmytry. Dmytry, o, to mamy, będziemy mieli kolejne, kolejnego gościa do niszczenia. Nie, nie, to idziemy do, do Dmytrego, bo on tutaj niszczył. Dmytry Home. Nie masz, o kurde, co ty tutaj możesz mieć? Słuchaj, o kurde, jakieś dziwne masz te homy. Ej, ej, nie masz żadnego domku ani nic? O kurde, sklep masz, o kurde. Ej, to fajnie, że masz sklep.
Ale fajnie, że masz sklep. Ojejciu. Ojejciu, ale zarąbiście, że sklep masz. O, matko. Jejciu, dobra. Dobra, ale zarąbiście. Bek, dobra. Zniszczyłeś mi tutaj to, to ja ci zniszczyłem tamto. Dobra, nice. Nice. No to jeszcze tego kolegę Dmytriego, bo generalnie Dmytry jeszcze tutaj, znaczy nie Dmytry, tylko yy, ten Dratin, tak? Tak, tak, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzieś on tu... O, Dratin, jeszcze tutaj sobie kuboida postawił, słuchajcie. Dratin Home. O, to widzę, że ambitny masz home. Czekajcie. Zobaczmy, czy ty masz coś tutaj ciekawego. Ja widziałem, że właśnie u niego był problem, żeby cokolwiek mu e, ogarnąć. E, także... On ma tutaj O X-a, kurde. Właśnie to jest przypał. Naj, najbardziej chyba z tego, co widziałem, to on tutaj miał jakieś skrzyneczki. O. O. P S Info. O. O! O! Temat załatwiony. Słuchajcie, jestem zadowolony. Dajcie znak, znaka, co myślicie tutaj o naszej przeprowadzonej e, interwencji. Jeszcze tutaj było parę osób. <gasps> Tak! Przypomniało mi się, słuchajcie, bo tutaj mi niszczyli. Wolfeczek to on tutaj robił, ale później poniszczył. Ale była tutaj taka jedna osoba. Taka jedna osoba, Space Tyrant. On tutaj najbardziej psuł. O kurde, po nim głównie wszyscy naprawiali. Tylko ja nie wiem, czy on coś ma. Ma coś, ma dom, słuchajcie. On ma dom. On tutaj naprawdę parę, parę rzeczy popsuł, że aż mi było normalnie smutno. Popsuł, pozabierał, porozkradał, także kurde, ja nie wiem. Ja nie wiem, co myśleć. Po prostu zrobię coś takiego i jesteśmy kwita. O! O! Także przypominając, przypominając, niszczysz, kradniesz na własną odpowiedzialność. Jak to tutaj właśnie pokazaliśmy. Bardzo ładnie. Zrobię sobie pauzę w nagraniu. Okej, słuchajcie, mały problem był, bo Dmitriego jednak tamten sklep nie był. Sprawdziłem, także tamten sklepik już naprawiłem. Spokojnie, za to zobaczyłem, że Dmitri to kurde jakiś, nie wiem, biedak straszny, nic nie ma i dlatego tak grifuje, to ja ci kurde zgrifuję twojego jedynego home'a, który chyba tutaj funkcjonuje. I jeszcze kurde, jako że nie, nie mam się jako na tobie kurde zemścić po części, to, to ja sobie twojego Ender Chesta odpalę. O! O, i zabiorę ci ten kilof, słuchaj. O, dobra. Myślę, że to będzie e, fair play i tymczasem polecę do tamtego sklepu, bo będę musiał e, właśnie, kurczę, no niestety, słuchajcie, zadośćuczynienie zostawić, bo tutaj chyba nie wszystko się naprawiło, bo tutaj widziałem, że jakiś wieśniak miał jakiś problem, tu jakieś drzwiczki podpadały.
E, ale skrzyń nie dotykałem, także w skrzyniach powinno być wszystko, ile skrzynia coś tam ma. Nie, to są puste skrzynie. Skrzyń nie rozwalałem, także powinny być. Także czekajcie. E, open Ender. Kurde, E C. Także ja tutaj zadośćuczynienie temu koledze dam P S Info. Na pewno to jest Dżemika. Dżemika to jest. Także Dżemik, słuchaj, dam ci pół staka za, za wszelkie wykonane tutaj szkody. E, dobra. Pauza. No i dobra, jesteśmy już po e, takich e, fajniejszych dla mnie rzeczach. Możemy tutaj już odpalić sobie Game Moda zero. Już nam się Game Mode tutaj nie przyda. Odpalę swój Ender Chest. E, tak, i schowam sobie e, ten kilof, który tutaj zabrałem. Dostałem jeszcze w ogóle wczoraj kuberskuwacza. Albo wiecie co, ja sobie ten kilof wezmę, to sobie ogarnę co, coś z nim teraz. Wesołych świąt. O, dostałem secika. W ogóle ktoś mi itemy porozkradał nawet. Kurde. Ja też będę musiał porozkradać innym itemy, coś mi się wydaje. Za takie, kurde, chamskie akcje. Dobra. O, dostałem drewienko. To zostawię, to zostawię. E, drewno sobie w ekwipunku zostawimy, jakby co. Dobra, to też zostawię. E, gitarka, tak z... Albo nie, niech, niech, niech będzie tyle co mam. Eee, więc tak, słuchajcie, taka mała prośba, jak odcinek oglądacie, co by mi tutaj, kurde, e, jak ktoś tutaj się bawił w remonty, żeby ten dół ogarnąć, co tam jest strasznie pogrifowany, nie wiem, albo go tam zniszczyć wszystko i zakopać z powrotem, albo naprawić, nie wiem, ale słuchajcie, tutaj jeszcze tak fajna rzecz powstała. Na dole zbuduj magazyn lub kopalnię. I tutaj właśnie mam też tory, ktoś oczywiście musiał skorzystać z wózka, po prostu yy, swędziało kogoś. O, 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 czekajcie. Aha, no. No jasne, jasne, ktoś jeszcze tory ukradł. No, po prostu, po prostu będę musiał porobić jakiegoś kumpla, po prostu, bo to jest, to jest zło. Dobra, wyjdę z fałki może. Ej, dobra, także tutaj dostałem info, że mogę sobie zrobić jakiś, jakiś magazyn, bądź kopalnię jakąś zrobić, także słuchajcie, to, to, to nie jest głupie. Będę musiał te tory oczywiście ogarnąć, bo tutaj wszędzie były powered trail, ale ktoś tutaj, ktoś tutaj stwierdził, że nie, może jednak, kurde, nie, zabiorę sobie parę i mu inaczej to naprawię, kurde. Ech, po prostu, po prostu, no nie. <laughs> Także dobra, dostałem taki fajny kill-off, słuchajcie, efficiency pięć, z fortuną, z mendingiem. Także aż, aż słuchajcie, żal nie sk-, nie skorzystać, żeby sobie tutaj normalnie wykopać, wykopać kopalnię, nie?
Dobra, minecart niech sobie tutaj siedzi spokojnie. Ha, on jedzie, no tak, bo tutaj powinny być inaczej tory ustawione. No nic, no nic. Także zrobimy tutaj sobie zejście na dół, może znajdziemy jakieś diamenciki, byłoby bardzo fajnie. Wreszcie się przyda nam taka wyprawa. Także takie podwójne zejście myślę, że będzie fajne. Akurat mam jakiś szybki kilof, o kurde, jeszcze do lawy się dokopałem, także lawa niech sobie tam spłynie. Dobra, mam fajny kilof, ale co mi z tego kurde e, kilofu, skoro mnie tutaj zasypało. Dobra, no w takim razie, w takim razie słuchajcie, podwyższamy pięterko. Ej, nie ten kilof, daj go pod dwójkę, kurde, co tam? Co, co to ma być? Co to ma być? Chyba musimy zmienić lo- lokację, e, gdzie się ukopiemy. Czekajcie, wait, wait a second. Damy trochę wyżej. Aha, to sobie dałem wyżej. Naprawdę, po ciulu. Po ciulu. Przejdźmy gdzieś tam dalej. Bo tutaj, jak widzicie, no nas lawa atakuje. To jest troszeczkę tak, no, no nie bardzo temat. Także przejdziemy sobie troszeczkę dalej, zaczniemy kopać po prostu w dół, żeby znaleźć diamenty. Czekajcie, ja zrobię pauzę i sobie sprawdzę kordy, jakie mamy tutaj. Ej, ja mam jedenaste kordy, także nawet nie muszę niżej kopać. Ty, ale bomba. To wiecie co? Czekajcie, skoro to sobie kopalnię robię, to ja zrobię coś takiego, a nawet zejdę jeden poziom niżej. O. Bo często się zdarza, że właśnie w takich motywach coś, coś fajnego idzie znaleźć. Kurde, taki kilof, słuchajcie, to ja mogę mieć. Dostałem w prezencie. A kurde, mam bogaty kilof, to mogę kilofem dirta kopać. Kurde, ja nie wiem. Ja nie wiem, co się dzieje właściwie, ty. <laughs> Kurde, normalnie szybszy od łopaty. Halo. Nic, tylko go zajechać do zera i, i będę szczęśliwy. Kurde. Czy on ma jeszcze fortunę? Tak, to kurde, to ja takim diaksem mogę kopać. Niech tylko jednego diaksa mi dadzą i będzie fajno, nie? Co to za kurde? Co to ma być, ja się pytam. Dobra, to jednak zostaniemy przy jedenastym poziomie tutaj. Kurde, piętnaście lapisu z dwóch tych. No kurde, bogactwo! Bogactwo, bogactwo. Dobra. Czy tutaj jakieś diamenty przewidziane dla pana Verteza? Czy nie przewidziane? Halo? Kurde, dzisiaj jest dobry dzień, słuchajcie. Wracam do nagrywania. Zdobyłem fajny kilof, kurde. Za darmo. Za darmo. Cztery redstone'ory i wyleciało czterdzieści trzy. Nie no, picobello, kurde. Żyć nie umierać. Z takim kilofem to ja normalnie jestem zadowolony, że mi taki kurde wydropił. Ja nie wiem gdzie nawet, ale jestem szczęśliwy, nie? Po prostu nice, najsowo, najsowo. Także dobra.
Także dobra, zobaczmy. Tutaj mamy jakąś wodę. Może ta woda kryje diamenty. Nie podoba mi się ten kobel, bardzo mi się tutaj nie podoba, bo to znaczy, że jacyś tutaj X-rayowcy na pewno byli. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Kurde, to ja będę musiał, wiecie co zrobić. E, operację Kobra, e, jak, jak to pewien ktoś kiedyś mówił. Ja tu zrobię coś takiego. O, dobra. A i teraz sobie zrobimy prostą akcję, czyli po prostu yy, tunel powrotny. A nie, czekajcie, powinien być <clears throat> tunel powrotny dwie kratki dalej, okej. To zrobimy sobie coś takiego. Może tutaj będą diamenty. Porobimy takie tunele. Na pewno coś znajdziemy i powiem wam, że jak cokolwiek nie znajdziemy, to i tak będziemy na ultra plusie, bo z takim kilofem to kurde jest normalnie moc, siekiera i takie rzeczy. Kurde, zobaczcie, zobaczcie, kurde, bogactwo. trzydzieści osiem, kurde, węgla. To ile ja tego będę miał z fortunką? Jo! Całe zapasy, całe zapasy. Ja pierdzielę, to się nazywa, to się nazywa bogactwo. Dobra, czekajcie, czekajcie. Ile pokazywało? Ile pokazywało? trzydzieści osiem. Prawie dwa staki. No, kurka wodna. Oho, ho, ho. Jak miło. Jak miło. Dawaj, przegryzaj się przez tego dirta, kurde. Darmowy kilof to nie żal, no nie? Że się będzie psuł. Pyk. Dobra, ale najsowo. Kurde, mogłem sobie jeszcze pozabierać inne rzeczy, ale tak. Ale to tak ostrzegawczo tylko wziąłem sobie. Może oddam, może oddam, ale to, to chcę, żeby ktoś mnie przeprosił, to wtedy oddam ten kilof. Żeby coś, coś fajnego na działce zrobił od siebie, a nie niszczył. Ja wtedy spokojnie mogę takie rzeczy oddać. No. Ale co tam. I patrzcie, jak wiedzie. <laughs> Dobra, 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 dobra. Wiecie co? Może magazyn bym sobie zrobił w tę stronę. A może w stronę domku byśmy pokopali teraz? No, to nie będzie głupie. To nie będzie głupie, także kopiemy. Dawać mi jakiś diamencik. Już widzę, że na czacie mnie nakryli, ale to w sumie mało osób teraz jest na serwerze, to na tabie jestem widoczny. Jak najbardziej można było mnie zauważyć już. Zaczęły się pisanki. Pisanki. Nie te święta, ale pisanki. <laughs> Ta jest. Dobra, dajcie diamencika, chcę zobaczyć. Ile diaksów mogę wycisnąć tym kilofem? Byłoby miło, słuchajcie. Bardzo byłoby mi miło, jakbym znalazł jakiś diamencik. Tylko w sumie do, do takiego testu.
Kurde, no. Jakiś wolny ten kurde kilof. Ile ty masz? Nie no, efficiency pięć. Ty, no ja nie wiem. Ja nie wiem. To co, ja ludzi inspektuję, to wszyscy na speedmine lecieli. O, są diamenty, dobrze. Dobrze, słuchajcie. Wielki test. Wielki test. No, naszego nowego e, kilofika. Bardzo się cieszę z diamentów. Bardzo. O. No ładnie, no ładnie. Cztery sztuki. Tak, cztery diamenty znalezione. jedenaście. No kurde, lepiej trafić nie mogę. No to słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze. O, nie ma administracji, dobrze, bo zaraz bym bana dostał za cheaty. Świetnie. Także, także no. Jestem zadowolony. Co tu dużo mówić. Mogę tu z buta wchodzić? Mogę. Eee, to spoko, to mogę na turbo wejść na górę. Jestem zadowolony z datków, jakie tutaj e, otrzymałem. E, no i co? Przypominam, że jak znajdziecie mój domek, to nie polecam grifować, nie polecam kraść. E, bardziej polecam tutaj dołączyć się do zabawy i coś na przykład fajnego wybudować gdzieś tam. Albo po prostu się cieszyć, że, że, że znaleźliście e, miejsce. O kurde, to jest domek Jimmyka, któremu sklep rozwaliłem, i Dmitriego. To ja latam tutaj i szukam, a domek mogłem im zniszczyć. No masz? No masz? Tutaj w ogóle, słuchajcie, też ten domek budował ktoś inny, kto powiedział, żebym ten domek zniszczył albo cośkolwiek. Nie, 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 nie. Jak, jak nie chcesz tu nic robić, to go sam zniszcz. E, dobra, także słuchajcie, także słuchajcie, e, ja kończę. Dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam, przypominam, niszczysz, kradniesz na własną odpowiedzialność. Ja widziałem, co tutaj się działo. Także, e, także no, niestety, ale rzeczy, które zniszczyłem na tym odcinku, nie będę mógł odbudować tym kilofem, bo, bo to, to było niszczone z komendy i komenda rollback nie działa. Testowałem na przerwie, ale to już było po fakcie, także... Także no sorry, no, no była tabliczka ostrzegawcza, także kurde no. Kolejnym razem może będę łagodniejszy, ale to zależy wszystko od zniszczeń. Dobra, dzięki za oglądanie, dzięki za łapeczki w górę. Na razie i cześć. Yo, yo!